Partnerem dzisiejszego odcinka jest lekarzdyżurny.pl. Lekarzdyżurny.pl to portal, dzięki któremu, w razie potrzeby, w przypadku nagłej choroby państwa lub państwa rodziny, zarówno osób dorosłych, jak i dzieci, będą mogli państwo skorzystać z pomocy lekarza specjalisty, pediatry lub internisty. Jeżeli potrzebują Państwo szybkiej pomocy, tu i teraz dzięki portalowi lekarzdyżurny.pl będą mogli Państwo skorzystać z profesjonalnej porady przy użyciu smartfona czy komputera. Dla widzów raportu z frontu przygotowano specjalny kod rabatowy nowy lat 10, który upoważnia Państwa do 10% rabatu. Mój lekarz dyżurny polecam. Dobry wieczór Państwu, nazywam się Michał Nowak, a to jest kolejny odcinek z cyklu Raport z Frontu, cyklu, w którym omawiam sytuację wojskową i strategiczną na poszczególnych frontach wojny rosyjsko-ukraińskiej, a w dzisiejszym odcinku wydarzenia do 19 października 2022 roku. Przypominam o możliwości wsparcia naszej działalności poprzez portal patronite pod adresem patronite.pl ukośnik nowy lat. Przechodzimy już więc do omówienia sytuacji na poszczególnych odcinkach. Jak to zwykle bywa, rozpoczynamy od frontu południowo-zachodniego, a więc w kierunku Hersonia, gdzie cały czas trwają już dość ograniczone, ale jednak działania wojsk ukraińskich w kierunku Beresławia, a więc. Nowej kachówki i tamtejszej tamy. Dzisiaj po raz kolejny miało dojść do bardzo ograniczonych działań ze strony wojsk ukraińskich. Siłą dwóch batalionów Ukraińcy mieli zaatakować w kierunku miejscowości Mylowe, w oparciu o którą Rosjanie bronią się właśnie na kierunku miejscowości Berysław. Dalej nowa kachówka w skład wojsk ukraińskich, które atakowały dzisiaj na tym kierunku, wchodzić miała m.in. 17 Brygada Pancerna. Znamy ją m.in. z wcześniejszych starć pod Popasną czy działaniom na kierunku Biłochoriwki, gdzie swego czasu ta brygada zatrzymała rosyjską próbę usforsowania dońca, utworzenia przyczółku na drugim, na drugim brzegu tejże rzeki. W tym momencie żołnierze 17 Brygady mają być już zaangażowani pod Hersoniem, gdzie tak jak powiedziałem dzisiaj prowadzili prawdopodobnie jedynie rozpoznanie bojem w kierunku pozycji rosyjskich Ostatecznie więc dzisiejsze działania wojsk ukraińskich na kierunku hersońskim nie przyniosły żadnych sukcesów terytorialnych. Przede wszystkim jednak mamy do czynienia z intensywnym ostrzałem artyleryjskim pozycji rosyjskich. Rosjanie już częściowo w panice, a częściowo jest to zgodne z rzeczywistością, ale coraz częściej pojawiają się raporty ze źródeł rosyjskich sugerujące intensywny ostrzał samej linii przyfrontowej linii umocnień rosyjskich z wykorzystaniem baterii Hajmarsów. Oczywiście nie za każdym razem Ukraińcy wykorzystują Hajmarsy, pewnie rzadziej niż częściej, ale jest to jeden z systemów, który obrózł już tak dużą legendą, że jakimikolwiek systemami rakietowymi Ukraińcy ostrzeliwaliby pozycje rosyjskie, a to Rosjanie i tak będą uważać, że to są hajmarsy, podobnie jak bardzo często wskazują, że nad ich pozycjami pojawiają się bajraktary, których często po prostu nie ma. Także są to takie dwa systemy, zarówno bajraktary, jak i jak i Hajmarsy, które obrosły tak dużą legendą, że Rosjanie widzą je nawet tam, gdzie ich nie ma, ale z całą pewnością o to właśnie chodziło Ukraińcom i po to też w tym wymiarze czysto propagandowym jedno i drugie uzbrojenie tak często się pojawia, stąd też między innymi wcześniej przecież pieśń pochwalna na cześć, na cześć tureckich bajraktarów. Wracamy jednak do sytuacji na froncie z istotnych kwestii, wspomnieć należy o tym, że pojawiające się kilka dni temu, już o czym mówiłem w jednym z poprzednich raportów, informacje o ewakuacji części mieszkańców Hersonia się nam dalej potwierdzają. W pierwszej kolejności ewakuowano kolaboracyjną administrację rodziny tychże urzędników, ewakuowano przywództwo polityczne kolaboracyjnych władz obwodu chersońskiego. Dzisiaj rozpoczęła się również przymusowa ewakuacja mieszkańców Hersonia i pobliskich miejscowości, którzy są ewakuowani prawdopodobnie w kierunku Krymu lub w głąb Federacji Rosyjskiej. Ostatecznie Herson ma opuścić około 60 tysięcy mieszkańców. Tak naprawdę nie wiemy do końca, jakie są przyczyny podjęcia takiej decyzji przez Rosjan w tym momencie, można to niejako łączyć z niedawnym wywiadem ze strony nowego głównodowodzącego Sił Rosyjskich na Ukrainie, generała Surowikina, który przyznał, że sytuacja w obwodzie hersońskim jest trudna, jest niełatwa i to, co istotne, co powiedział, może wymagać podjęcia trudnych decyzji. W domniemaniu można się domyślać, że może chodzić nawet o podjęcie decyzji o odwrocie z obwodu chersońskiego ze względu na przewagę ukraińską i niemożność utrzymania się na zachodnim brzegu Dniepru, a tym samym utrzymania, nowej, utrzymania pozycji na zachód od nowej Kachówki i utrzymania samego Hersonia. Na tym etapie jeszcze brak jakichkolwiek oznak wycofania się wojsk rosyjskich z obwodu hersońskiego, z zachodniego brzegu Dniepru w kierunku, Krymu, natomiast z całą pewnością ma miejsce już odwrót mieszkańców tego obwodu, ma, ma miejsce ewakuacja cywilów. Łączyć to również należy z działaniami ukraińskimi, to znaczy Rosjanom może chodzić o to, żeby ukryć swoje działania za żywą tarczą w postaci mieszkańców, za żywą tarczą w postaci cywilów. Oczywistym jest to, że Ukraińcy nie będą Podejmować ostrzałów artyleryjskich względem przepraw czy względem promów, którymi ewakuowani są cywile, bo to z jednej strony, przecież Ukraińcy strzelaliby we własnych mieszkańców, są to w większości Ukraińcy, którzy niekoniecznie musieli przecież popierać przyłączenie obwodu chersońskiego do, do Rosji. Pamiętamy o tym, że w okupowanym Herseniu zwłaszcza w początkowych tygodniach okupacji, regularnie odbywa, odbywały się masowe manifestacje poparcia dla Ukrainy. No i z drugiej strony Rosjanie by taki incydent momentalnie wykorzystali w swojej propagandzie. Także można wziąć również pod uwagę i taki scenariusz, że po prostu chodzi o ukrycie pewnych działań, które Rosjanie będą podejmowali i tymi samymi promami, przeprawami jednocześnie będą poruszać się konwoje cywilne, jak i wojskowe w drugą stronę, być może celem zaopatrywania wojsk lub celem jednoczesnej ewakuacji ciężkiego sprzętu, bo i ten scenariusz, w postaci ewakuacji rosyjskiej na drugi brzeg Dniepru nie jest wykluczony, chociaż moim zdaniem w tym momencie jeszcze mało prawdopodobny Rosjanom zależy na tym, aby utrzymać nie tylko sam Hersoń jako symbol politycznego sukcesu, ale przede wszystkim przyczółek na zachodnim brzegu Dniepru, bo tylko i wyłącznie jego utrzymanie pozwoli na realizację celów dalekosiężnych, które Rosjanie sobie postawili, mimo tego, że w tym momencie są one bardzo odległe i mało prawdopodobne do realizacji, to Rosjanie nadal wierzą w ich, ich sukces i ich urzeczywistnienie, a więc zdobycie w pierwszej kolejności Mikołajowa, dalej Odessy. Bez obecności własnych wojsk na drugim brzegu Dniepru myślenie kategoriami marszu na Odesce jest całkowicie wykluczone. Gdyby Rosjanie podjęli decyzję o odwrocie na drugi brzeg Dniepru, to oznaczałoby już Ostatecznie, że Rosjanie zdali sobie sprawę z tego, że, woj że wojny na Ukrainie nie są w stanie wygrać i nie są w stanie zrealizować założonych celów na początku inwazji, a więc podejścia, podejścia po i następnie zdobycia zajęcia Odessy, kluczowego miasta nad Morzem Czarnym. Oczywiście cały czas trwa ostrzał artyleryjski rosyjskiego zaplecza. Takowe ostrzeliwane są składy zaopatrzeniowe zarówno na zachodnim, jak i wschodnim brzegu Dniepru. Atakowane są przeprawy cały czas, przynajmniej one były atakowane do momentu wykorzystania ich przez Rosjan w celu ewakuacji mieszkańców Chersonia. Działania ukraińskiej artylerii odnotowano również w okolicach Melitopolu, w samym Melitopolu Tokmaku, a także w miejscowościach wzdłuż drogi M14 łączącej Melitopol z Hersoniem. Przechodzimy więc na południe od Zaporoża, gdzie mamy intensywną wymianę ogniwa artyleryjskiego pomiędzy siłami rosyjskimi i ukraińskimi. Ukraińcy ostrzeliwują przede wszystkim okolice Połochów, Wasyliwki, a także obszar na północ od Tokmaku, a więc główną linię umocnień rosyjskich. Rosjanie wcześniej strzelali w kierunku Zaporoża, a także na południe od tego miasta, natomiast szereg źródeł rosyjskich wskazuje, że Ukraiński ogień kontrbateryjny jest na tyle celny, że wiele systemów artyleryjskich, które Rosjanie mieli na tym odcinku frontu, zostało w wyniku tego ukraińskiego ostrzału zniszczonych. Rażone są również rosyjskie składy zaopatrzeniowe, co utrudnia Rosjanom prowadzenie ognia artyleryjskiego w kierunku pozycji ukraińskich, czy też w kierunku ukraińskiego zaplecza. To wszystko może rzeczywiście wskazywać na przygotowania do ukraińskiej operacji ofensywnej. Natomiast cały czas. Jej nie obserwujemy cały czas, nie ma również przygotowania względem działań typowo rozpoznawczych, rozpoznania bojem działań zaczepnych ze strony mniejszych batalionowych grup taktycznych po stronie ukraińskiej w kierunku Tokmaku, Wasyliwki, Połochów, także raczej jeszcze takich typowych oznak działań ofensywnych na południe od Zaporoża nie obserwujemy i wszystko to, co Ukraińcy na tym kierunku robią, może być jedynie Działaniami mającymi na celu zmylenie przeciwnika, podczas gdy rzeczywiste działania ofensywne odbędą się zupełnie gdzie indziej, być może na południe od Bukłedaru, w kierunku Mariupola, a być może Ukraińcy zadowolą się jedynie działaniami pod Hersoniem i ewentualnie e, działaniami w kierunku Sfatowa na froncie wschodnim. Przechodzimy więc w kierunku Doniecka. E, tutaj sytuacja jest cały czas stabilna. Rosjanie. Prowadzą bardzo ograniczone działania w kierunku Avdiivki, szczególnie na północ od tego miasta, ale tutaj przede wszystkim obserwujemy ostrzał artyleryjski pozycji ukraińskich. Brak tutaj właściwie jakichkolwiek perspektyw na rosyjski sukces i nie powinniśmy się tutaj go spodziewać w najbliższych tygodniach, jeżeli nie miesiącach. Ten front jest od dłuższego czasu stabilny i takim też moim zdaniem na długo jeszcze pozostanie. Sytuacja na południe od Bachmutu jest ustabilizowana, ustabilizowała się w ciągu ostatnich kilku dni na skutek przybycia w rejon tego miasta dwóch ukraińskich brygad, które zdołały tutaj zabezpieczyć linię frontu i te wyłomy ze strony rosyjskiej zostały ograniczone do do zajęcia wesołej dołyny i Zajcewe opytnej od Rialitka, cały czas pod większości pod kontrolą ukraińską, również sam Bachmut trzyma się. W rękach ukraińskich Rosjanie nie zdołali zabezpieczyć przyczółków we wschodniej części tego miasta, nie zdołali również zrealizować swoich celów na północ od Bachmutu, a więc na kierunku jakowliwki Sołedaru, Bachmuckie, gdzie wszystkie uderzenia ze strony rosyjskiej zostały w ostatnich dniach odparte. Ze względu na wzmocnienie odcinka bachmutskiego przez stronę ukraińską. W tym momencie szanse na rosyjski sukces w obszarze Bachmutu a tym bardziej w samym Bachmucie spadły bardzo poważnie i jest również i taka ewentualność, że Rosjanie na tym etapie odpuszczą dalsze intensywne działania na kierunku bachmuckim ze względu na po prostu niskie perspektywy co do, co do sukcesu na tym, że w kierunku Z drugiej strony przerzucenie dwóch brygad ze strony ukraińskiej to jest też osłabienie własnych działań zaczepnych na kierunku hersońskim, tudzież, tudzież wschodnim w kierunku Krzeminy czy Sfatowa. Przechodzimy na kierunek Lisiczański. Tutaj Rosjanie próbowali kontratakować w kierunku Bilochoriwki. Te działania jednak nie okazały się skuteczne. Z drugiej strony Ukraińcy przeprowadzili po raz kolejny ograniczone działania zaczepne w kierunku Lisiczańska. Udało się Ukraińcom uchwycić pozycję w miejscowości Złotariwka na wschód od Werchniu Kamieńskie. A na zachód od Topoliwki, na ten moment wydaje się, że Ukraińcy utrzymują kontrolę nad tą wioską, i tym samym kolejna miejscowość w obwodzie Ługańskim została odzyskana przez ukraińskich żołnierzy, a Ukraińcy zbliżyli się do Lisiczańska i potencjalnie istnieje cały czas ewentualność działań ukraińskich w kierunku samego miasta, chociaż moim zdaniem nie nastąpi to przed. Sukcesem pod Krzeminną. A jeżeli właśnie chodzi o, o tąże miejscowość, to tutaj nam się sytuacja ustabilizowała niebezpiecznie dla strony ukraińskiej, to znaczy Rosjanie zdołali zabezpieczyć kierunek Krzeminny, odrzucili wojska ukraińskie od samego miasta oraz od drogi P-66, tworząc niewielki, ale jednak bufor bezpieczeństwa umożliwiający przejazd. Rosyjskich kolumn zaopatrzeniowych drogą P-66. One nadal nie są w pełni zabezpieczone, te przejazdy i nadal dochodzi do okresowych zasadzek, a tym częściej do ostrzałów artyleryjskich rosyjskich kolumn poruszających się tąże drogą, ale jest to sytuacja i tak daleko bardziej. Pozytywna dla Rosjan niż miało to miejsce jeszcze kilkanaście dni temu. Z drugiej strony, Ukraińcy nie prowadzili działań zaczepnych na tym, na tym kierunku, w kierunku Krzeminnej oraz miejscowości leżących wzdłuż drogi P66, ograniczając się do odpierania rosyjskich kontruderzeń w kierunku miejscowości na wschodnim brzegu rzeki Żerebiec, a więc w kierunku miejscowości Terny, Jampoliwka, Torskie, Newskie, Makiwka. One pozostają cały czas pod kontrolą ukraińską, jeżeli chodzi o Dibrowo, to tutaj cały czas są sprzeczne komunikaty, więc ja pozostaję na stanowisku, że o nią cały czas toczą się ciężkie walki, ale biorąc pod uwagę właśnie intensywność tych starć w ciągu ostatnich kilkunastu dni raczej są to po prostu ruiny, które trudno będzie jednej lub drugiej stronie utrzymać. Przemieszczamy się w kierunku północnym, a więc w kierunku SWATowa, bezpośrednio na, na kierunku tego miasta Ukraińcy zabezpieczają swoje pozycje w rejonie Rajchorodki i Kowaliwki, obie są już pod pełną kontrolą ukraińską, na żurne, być może również to już od kilkunastu dni mamy raporty o zajęciu tej miejscowości przez wojska ukraińskie, ale do tej pory nie zostało to potwierdzone. Bezpośrednie okolice Sfatowa i Samosvatowo jest ostrzeliwane przez ukraińską artylerię. Natomiast cały czas nie zostały podjęte działania ofensywne w kierunku tego miasta. Moim zdaniem, nie nastąpi ze strony ukraińskiej generalny szturm na Swatowo. Raczej Ukraińcy będą obchodzić to miasto od północy, bo będzie to dużo łatwiejsze do realizacji niż od południa, gdzie mamy większe zbite miejscowości, które trudniej będzie zdobywać, niż pojedyncze małe osady na północ od Swatowa, gdzie zresztą również obserwujemy wznowienie działań ofensywnych ze strony ukraińskiej. Dzisiaj mieliśmy. Jak do tej pory niepotwierdzone raporty wskazujące na to, że miejscowości Nowa Tarasiwka, Sofiwka oraz Oborotniwka zostały zajęte przez ukraińskich żołnierzy, natomiast tak jak powiedziałem przed paroma sekundami, brak jeszcze na to bezpośredniego wiarygodnego dowodu poza raportami ze strony niektórych źródeł ukraińskich raportami nieoficjalnymi, półoficjalnymi takich takiego potwierdzenia na ten moment nie mamy. W każdym razie potwierdzone jest to, że działania ukraińskie na północ od Swatowa działania zaczepne, ofensywne cały czas trwają, i w tym należy upatrywać rozwiązań, jakie Ukraińcy przyjęli. W celu zdobycia Swatowa, obejście miasta od północy, odcięcie drogi swatowo troiczkie i tym samym zmuszenie w dalszej kolejności Rosjan do opuszczenia Swatowa bez walki, zajęcie miasta bez walki, co doprowadzi do załamania się frontu wzdłuż drogi P-66, czego konsekwencją będzie rosyjski odwrót dalej w kierunku wschodnim, porzucenie również Krzeminnej, dalej Rubiżnego-Lisiczańska-Siewierodoniecka. Stąd też utrzymanie przez Rosjan Swatowa i Krzeminnej jest na Tyle istotne, że utrata któregokolwiek z tych miast może zagrozić całemu frontowi wschodniemu i zmusić Rosjan do głębokiego odwrodu, odwrotu w kierunku samego Starobielska. Lub jeszcze dalej w kierunku granicy rosyjsko-ukraińskiej. Z innych istotnych doniesień z Frontu Wschodniego mieliśmy zarówno wczoraj, jak i dzisiaj rosyjskie kontruderzenia w kierunku miasteczka Dworiczna. Rosjanie, pomimo swoich początkowych sukcesów, jak raportowali, nie zdołali jednak zająć ponownie jakiejkolwiek miejscowości, którą Ukraińcy wyzwolili w ostatnich dniach, co oznacza, że te, te, dwudniowe, te dwudniowe działania ze strony rosyjskiej zostały odparte. Sytuacja wróciła do tej sprzed rosyjskich działań ofensywnych, i teraz należy się spodziewać ukraińskiego kontruderzenia w kierunku wspomnianego przed chwilą Troiczkie. Nie oznacza to, że Ukraińcy podejdą bezpośrednio pod to miasto, ale raczej będą zmierzać ku granicy obwodu pługańskiego. I Charkowskiego, tak, aby w całości zabezpieczyć granicę obwodu charkowskiego. I przechodzimy na front na północ od Charkowa. Tutaj sytuacja jest oczywiście ustabilizowana, nic się nam nie zmieniło, brak oznak rosyjskich działań w kierunku ponownego wkroczenia na obszar Ukrainy, natomiast cały czas trwa wymiana ognia artyleryjskiego i cały czas Ukraińcy prowadzą. Ograniczone, ale jednak dość regularne, już właściwie codzienne ostrzały samego Biełgorodu. Po raz kolejny dzisiaj ostrzelana na elektrociepłownia pod Biełgorodem. Kolejna podstacja została uszkodzona. Rosjanie twierdzą, że w wyniku jakiegoś błędu technicznego, chociaż no, nagrania, które się pojawiły, wskazują bezpośrednio na to, że doszło po prostu do ostrzału artyleryjskiego, te ostrzały okolic Biełgorodu ze strony ukraińskiej, jak i Ostrzały samego Krymu. My mieliśmy aktywność ukraińskich dronów w okolicach miasteczka Dżankoj oraz ostrzały artyleryjskie z wykorzystaniem artylerii rakietowej w kierunku Krymu, wskazują nam na to, że są to bezpośrednie odpowiedzi na codzienne, intensywne działania rosyjskie w kierunku ostrzeliwania ukraińskich miast. Tutaj przede wszystkim Rosjanie celują w ukraińską infrastrukturę energetyczną. Właściwie codziennie dochodzi do ataków na elektrociepłownie i na inną infrastrukturę energetyczną. Dzisiaj atakowano między innymi Kijów, Czernichów oraz Winnice bardziej na zachodzie, w centralnej Ukrainie. A więc miasta właściwie w całym kraju są poddawane codziennym ostrzałom, i tutaj, zarówno z wykorzystaniem pocisków manewrujących, raczej starszej daty, wystrzeliwanych z rosyjskich bombowców strategicznych, jak i z wykorzystaniem dronów samobójczych zakupionych przez Federację Rosyjską z Iranu w dużej liczbie około 2000 sztuk. One są wystrzeliwane najczęściej z nad Białorusi, ale również z południa i atakują głównie z ukraińską stolicę. Większość z tych dronów miałaby być, wedle źródeł ukraińskich, zestrzeliwana, ale jednak część z nich razi cele, zarówno cywilne, co trzeba odnotować, mamy do czynienia z bezpośrednimi atakami na obszary cywilne na zabudowę cywilną, na zabudowę mieszkalną jak i, i to jest niezwykle istotne z punktu widzenia konsekwencji tych ostrzałów na infrastrukturę właśnie energetyczną, której znaczna część została porażona i w mniejszym lub większym stopniu uszkodzona, częściowo zniszczona, co wpłynie negatywnie oczywiście na całą ukraińską gospodarkę, co już doprowadziło do zatrzymania eksportu energii przez, przez Ukrainę. Ukraińcy kilka dni temu przyznawali się do tego, że infrastruktura energetyczna została zniszczona, uszkodzona przynajmniej w 30-30%. Od tego czasu te codzienne naloty cały czas się powtarzają, więc być może ta, ta skala uszkodzeń infrastruktury nam tylko wzrosła. Wobec czego należy wskazać bezpośrednio na to, iż Rosjanie obrali sobie za cel właśnie infrastrukturę energetyczną, tak aby być może skłonić Ukraińców do zatrzymania własnych działań ofensywnych, być może skłonić Ukraińców do podjęcia rokowań, negocjacji, chociaż jest to scenariusz raczej mało prawdopodobny i nawet w sytuacji, kiedy. Te blackouty, którymi, którymi już się borykają Ukraińcy, będą jeszcze poważniejsze, jeszcze częstsze, to raczej decyzje polityczne ze strony Kijowa pozostaną niezmienne i Ukraińcy będą walczyć tak długo, aż nie odzyskają obszarów okupowanych przez Federację Rosyjską, przynajmniej tych, które zostały zajęte po 24 lutego tego roku. Istotne jest również to, że te drony zakupione przez Federację Rosyjską z Iranu są relatywnie tanie, zakupione w dużej ilości. Irańczycy są je w stanie dostarczać na bieżąco, są również szybkie w produkcji, a rakiety, których Ukraińcy wykorzystują do ich zestrzeliwania, są po pierwsze dużo droższe, po drugie jest ich dużo mniej, a po trzecie szereg źródeł wskazuje na to, że Ukraińcy zaczynają mieć coraz poważniejsze braki magazynowe właśnie w rakiety. Tak, do systemów przeciwlotniczych średniego, wysokiego szczebla. A więc choćby do Buków czy do, do systemów S-300, z których część została zniszczona w trakcie wojny, ale których większość jednak Ukraińcy utrzymali, natomiast pojawiają się braki, e, e, braki amunicyjne. E, do większości z tych systemów amunicji nie da się zakupić, bo producentem jest Rosja i co oczywiste, Rosja ich nie sprzeda. E, w związku z tym Ukraińcy coraz intensywniej prowadzą negocjacje z państwami zachodnimi, e, aby te rozpoczęły dostarczanie własnych, e, własnych systemów przeciwlotniczych, i tu już pojawiły się między innymi systemy niemieckie mają niedługo również Amerykanie mają dostarczyć Ukrainie systemy przeciwlotnicze mowa również o szeregu innych państw które rozważają wsparcie państwa ukraińskiego w tej materii Hiszpania Również miałaby niedługo dostarczyć systemy starszej daty. To jest związane właśnie z tymi brakami amunicyjnymi i na to mogą liczyć Rosjanie. To tylko tak na marginesie powiem. W związku z tym, że te drony irańskie są tanie, nawet ich zestrzelenie nie jest wysokim kosztem dla strony rosyjskiej, nie tracą też pilotów. Ukraińcy wystrzeliwują się z rakiet, i wraz z tym, jak liczba tych rakiet spadnie do bardzo niskiego poziomu, Rosjanie będą mogli ponownie wznowić działania własnego lotnictwa, już nie obawiając się w tak wysokim stopniu jak wcześniej ukraińskiej obrony przeciwlotniczej. Więc być może że poza tym celem, w wymiarze uszkodzenia infrastruktury energetycznej, siania chaosu, osobie nieraz ukraińskiego morale, zwłaszcza wśród ukraińskich cywilów, tym drugim wymiarem działania dronów jest ograniczenie zapasów amunicji do systemów przeciwlotniczych, które Ukraina jeszcze posiada. Na tym więc kończymy dzisiejszy odcinek raportu z Frontu. Serdecznie dziękuję Państwu za jego wysłuchanie i przypominam o możliwości skorzystania z kodu rabatowego podczas wizyty u lekarza na stronie lekarzdyżurny.pl. Link i kod znajdziecie Państwo pod filmem. A ja raz jeszcze serdecznie Państwu dziękuję i do usłyszenia już niedługo.